Witam Was w czwartej, ostatniej części przygód Moskwicza. W poprzednim odcinku zająłem się końcowym wyprowadzeniem karoserii i finalnym podkładowaniem. Ponadto wnętrze Moskwicza pokryłem kobrą, czyli powłoką ochronną z efektem strukturalnym. Pozostało jedynie polakierować karoserię, złożyć całość i Moskwicz gotowy. Jeśli nie widzieliście poprzednich części, już teraz odsyłam Was do opisu filmu, gdzie znajdziecie linki do poszczególnych odcinków. Serdecznie zapraszam. Po wyschnięciu kobry, czyli po kilku dniach, mogę zrywać maskowanie i przejść do kolejnego etapu. Muszę teraz wykonać ponowne maskowanie, lecz odwrotne do poprzedniego. Nie będzie ono finalne. Służyć będzie jedynie do wyprowadzenia podkładu, aby zbytnio nie ubrudzić polakierowanego już wnętrza. Teraz szlifowanie. Wcześniej obowiązkowo control spray dla lepszego i dokładniejszego szlifowania. Jedna warstwa i zaczynam od papieru P czterysta na klocku. Szlifuję aż do całkowitego usunięcia sprayu kontrolnego. Jeśli płaskie powierzchnie mam wyprowadzone, zmieniam papier na gradację P sześćset, lecz na podłożu z gąbki. Dla pewności przeszlifuję jeszcze całość tą samą gradacją, lecz maszynką oscylacyjną na miękkiej przekładce. Wcześniej podmuchuję całość i ponownie nanoszę control spraya. A na końcu ręcznie szarą włókniną ścierną, tam gdzie zwykłym papierem byłoby ciężko. Można powiedzieć, karoseria gotowa do lakierowania. Czas na ostateczne maskowanie. Starannie maskuję wszystkie otwory, przez które mógłby dostać się odkurz lakierniczy podczas lakierowania. Gotowe. Całość odmuchuję i odtłuszczam zmywaczem plus siedemset osiemdziesiąt.
Wykonałem również niewielki postument do uniesienia autka, abym mógł dotrzeć lakierem w jego dolną część. Wystarczy puszka z lakierem lub podkładem owinięta papierem, aby jej nie ubrudzić. Czekając, aż zmywacz całkowicie odparuje, mieszam lakier bazowy. Myślę, że dwie setki wystarczą. Do tego rozcieńczalnik w proporcji jeden do jednego i ponownie mieszam. Przed lakierowaniem całość przecieram jeszcze ściereczką pyłochłonną, dmuchając jednocześnie sprężonym powietrzem. Wszystko przygotowane. Ciśnienie robocze ustawiam na dwa bary, materiał odkręcony o trzy obroty, szerokość strumienia ustawiona na maksimum. Napylam pierwszą cienką warstwę. Po kilku minutach nakładam pierwszą pełną warstwę. Po odparowaniu bazy czas na kolejną, ostatnią. Odparowanie bazy stwierdzamy po tym, jak powierzchnia zrobi się matowa. Teraz czekam około dziesięć minut. W międzyczasie przygotuję sobie lakier bezbarwny. Wybrałem Ultra czterysta. Nie jest on dedykowany do wymalowań całościowych ze względu na stosunkowo szybkie schnięcie. Co to jednak za całościówka? Moskwicz ma powierzchnię jednego elementu normalnego samochodu. Lakier ten więc idealnie się nada. Mieszam go w proporcji dwa do jednego z utwardzaczem, nie dodając do niego rozcieńczalnika. W pistolecie mam dyszę jeden przecinek trzy milimetra i na ciśnieniu dwa bary nakładam dwie warstwy lakieru, robiąc pomiędzy nimi pięć minut przerwy na odparowanie.
Lakier ten uzyskuje pyłosuchość już po piętnastu minutach. Moskwicz polakierowany. Odstawiam go na jakiś czas, aby lakier dobrze się utwardził, a ja przygotuję kolejne elementy. Aluminiowa atrapa została kiedyś zapylona lakierem. Usunę go za pomocą paint removera. Nakładam dosyć grubą warstwę preparatu i czekam, aż rozpuści on lakier. Teraz wystarczy pędzelek i rozcieńczalnik nitro. Niestety chwilowo jestem zmuszony założyć taką atrapę. Jest ona trochę zniszczona, ale zostanie ona zmieniona przy najbliższej okazji. Po kilku dniach mogę zaczynać uzbrajanie Moskwicza. Elementy zawieszenia i napędu oddałem do lakierowania proszkowego. Biały kolor fajnie skomponuje się z jaskrawym kolorem lakieru. Najpierw układ kierowniczy i zwrotnicę. Później układ napędowy i tylne zawieszenie. Wszystko składam na nowych śrubach. W tylnych lampach brakuje jeszcze kloszy. Teraz siedzisko i mamy prawie komplet.
Zderzaki wymagają odświeżenia. Papierem P dwieście dwadzieścia na maszynce oscylacyjnej szlifuję aż do wyrównania powierzchni. Porządnie odmuchuję, przemywam zmywaczem i nanoszę warstwę podkładu do tworzyw sztucznych, który zwiększy przyczepność późniejszej powłoki. Teraz lakier strukturalny. Nakładam dwie warstwy z odstępem dziesięciu minut pomiędzy nimi. Gwintownikiem M pięć poprawiam gwinty w karoserii i po dwóch godzinach montuję zderzaki na auto. Teraz krótkie przypomnienie, jak wyglądał Moskwicz jeszcze kilka miesięcy temu. Zostało jeszcze kilka detali do dopracowania. Najważniejsze, że autko jest już w pełni sprawne i jeżdżące. Będzie cieszyło oko przez wiele kolejnych lat. A jak Wam się podoba metamorfoza? Dajcie znać i na tym zakończymy serię przygód Moskwicza. Dzięki za dotrwanie do końca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, gdzie na warsztat wezmę kolejne ciekawe projekty. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!